Witamy Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Jak widać za mną w tle, jesteśmy dzisiaj w pięknym miejscu. Będziemy podziwiać piękne widoki, pewnie dużo gadać, także zapraszamy. Popatrzcie, jak tu pięknie wyglądają te domy, ta cała uliczka jak pięknie wygląda. Nie sprawdzaliśmy w sumie, ciekawe ile tutaj kosztuje wynajem czy kupno domu. No ale zakładam, że kupno to już raczej w milionach, bo jest to takie ekskluzywne. Nie no, w sumie taki Sopot, nie?
No taki kurort trochę, no.
No taki kurort, tak, bardzo, bardzo tłoczno, dużo ludzi i tak. Właśnie sprawdziłam, jeżeli chodzi o wynajem domów, zaczyna się od sześćset pięćdziesiąt dolarów za tydzień. Było to jedno mieszkanie w tej cenie, a potem szło już osiemset pięćdziesiąt dolarów do nawet trzech tysięcy dwustu za tydzień dolarów australijskich. Ale tak z tego, co widziałam tutaj na takiej popularnej stronie, gdzie się wynajmuje mieszkania, gdzie my też wynajęliśmy mieszkanie, em, główny przedział cenowy, gdzie najwięcej dostaniemy mieszkań, to było od tysiąc osiemset do dwa i pół tysiąca dolarów za tydzień. <laughs> Także tak, takie, taki resort. A jeżeli chodzi o kupno, e, znalazłam kilka tylko takich, co miały faktycznie podane ceny i jedno było na przykład za dwa miliony czterysta dolarów. Tutaj właśnie takie mieszkanie jak jedno z tych, przy wodzie z dojściem do, e, własnej plaży, więc nieźle. I tak to wygląda. Dużo sklepów z pamiątkami, tutaj jakieś pieski z ceramiki zrobione. O, jaki ładny rysunek. Dużo sklepów z ciuchami i dużo ludzi. Teraz przyszliśmy na kawę, ponieważ jest to jeden z tych dni, kiedy bardzo, bardzo potrzebuję tej kawy. <laughs> E, Za dwie kawy, za zimne latte dla mnie i za ciepłe latte dla Patryka zapłaciliśmy dwanaście pięćdziesiąt, więc też ogólnie spoko. Ceny tutaj chyba nie są jakoś super wygórowane, nie? Ceny są takie mniej więcej jakby były w Brisbane, więc też spoko. Tutaj też mają właśnie śniadania, my już jedliśmy śniadanie, więc jakoś super nie jesteśmy głodni, ale na przykład takie, ym, jajka polane tym sosem holenderskim kosztują dziewiętnaście dolarów, więc tak w sumie, no może trochę drożej, jakieś dolara czy dwa dolary drożej, ale ogólnie spoko bardzo. Będziemy sobie pić kawkę. Tada! Przyszły już nasze kawy. Mamy w sumie to samo, tylko po prostu ja mam wersję zimną, bo nie wiem, strasznie tutaj nie lubię jakoś tej ciepłej kawy, jest za mocna dla mnie, a jak jest zimna, jest lepsza. Więc smacznego. Patryka znajomy mówił, że jeszcze sześć do dziesięciu lat to miejsce, w którym teraz jesteśmy, czyli ta Noosa Heads, była ogólnie pusta, nikt tutaj zbytnio nie jeździł i na pewno nie był to taki resort, jak jest teraz. I wyobraźcie sobie, żeby właśnie te sześć czy tam dziesięć lat temu kupić tutaj dom i go cały czas trzymać i wynajmować go teraz, w tym momencie, nawet za te tysiąc dolarów tygodniowo. Genialny zarobek. Ale no nigdy nie wiadomo, jakie miasto tak wybuchnie, nie?
Chciałam powiedzieć, że bardzo mi się tutaj podobają takie sklepiki jak ten z pamiątkami, takimi unikalnymi bardzo pamiątkami. Tutaj można jakieś drewniane kaczki kupić, obrazy, ale spojrzałam na ten obraz tutaj na dole. Kosztuje on siedemset dolarów, a ten tutaj trzy tysiące osiemset. No, no piękne są, jakby na pewno nie ma co, ale drogie pamiątki, drogie. Ale wciąż jak tak spojrzałam do środka, też bardzo fajne pamiątki. Można na przykład kolczyki kupić takie wyjątkowe, zrobione też, zakładam, że przez kogoś ręcznie, nie jakoś masowo. Inne obrazy, bardzo ładnie. Dobry obywatel zobaczył, że woda leci, idzie wyłączyć. Dało się.
Dało się.
No i proszę bardzo. O, panowie byli surfować. Dużo ludzi tutaj surfuje ogólnie w Australii. Tu też woda leci. O co chodzi tym Australijczykom? Wody mają za dużo? Idź wyłącz.
Będę chodził, wyłączał kran.
My Polacy dbamy. Nie da... O, no i widzisz, wystarczyło dokręcić. I doszliśmy na plażę, widzę już, że ludzie surfują. Pływają też? Nie, no głównie surferzy są. Sobie popatrzymy. Kabudka ratownicza. Tutaj można nawet wynająć deski i pianki do pływania. Za piankę za cały dzień dziesięć dolarów, a za deski były jakieś dwa rodzaje. Za jedną dziesięć za godzinę, za drugą dwadzieścia za godzinę. Ale my się nie znamy, więc w sumie nie wiem, <laughs> jaka jest różnica. Ale patrzcie, nie wiem, czy widać, ile ludzi w wodzie jest. Chmara ludzi w wodzie. Co mi się bardzo podoba w Australii, tak jak w wielu miejscach dostanie się krem słoneczny, nawet w niektórych miejscach widzieliśmy na drzewach przyczepiony, tak samo jest z wodą. Bardzo jest dużo takich stacji, gdzie można sobie nalać wody. Tutaj jest nawet filtrowana. Do butelki sobie nalewamy i super. To biorąc pod uwagę, jakie to są upały w lato, świetna sprawa. Tutaj bardzo ciekawe, można wykupić sobie masaż na plaży. Jeszcze czegoś takiego nie widziałam, za trzydzieści minut siedemdziesiąt pięć dolarów. Także się cenią, możemy podglądnąć do środka, akurat nikogo nie ma. Z widokiem, proszę bardzo. Przeszliśmy dosłownie kawałek i kolejne deski na wynajem. Także jak widać, Australijczycy bardzo lubią sobie surfować. Tutaj mamy ceny. Patrzcie, zrobili w lesie normalnie... Z czego to jest? Z liści, myślisz?
Z liści chyba zrobione, ale chyba sztuczne, takie jakby gili żo- e, wojskowe.
Nie. Tak, i tutaj mamy kogoś na kanapie, tam kogoś z pieskiem, tam jakiś stolik, a tutaj jeszcze też jest łóżko.
A tam jest stół.
O, tutaj mamy łóżko.
Łóżko.
Nie wiem po co.
I duży kieliszek do wina.
<laughs> To chyba jednak lampka nocna. <laughs> Ale tak, z ładnym widoczkiem. Ciekawy pomysł w sumie. Nie wiem po co, ale fajnie wygląda.
I tak plaża wygląda z góry. Pięknie. Tutaj ostatnim razem schodziliśmy na dół na plaży, siedzieliśmy sobie na plaży, plażowaliśmy, a teraz idziemy dalej na spacer. I tu się właśnie idzie na takim pomoście nad wodą. Piękne widoki. Tutaj mamy samych surferów. Nie wiem, no nie wiem ile...
Ale ktoś zleciał.
Tak.
No.
Nie wiem ile ich jest, ale fale dzisiaj słabe. Może to jakaś tylko szkółka, że się uczą czy coś.
Dużo ta szkółka.
O, tam pan ma falę, ma falę, jak jedzie. Nieźle. Oj, bum. <laughs> Zrobiliśmy sześć kilometrów spaceru po tym mieście. Przepiękne miasto, bardzo fajnie sobie tu wszystko pooglądać. Teraz przeszliśmy na soczki. Ciekawostka, wyciskane soki w ogóle nie są zdrowe, to jest sam cukier, ale po prostu bardzo mieliśmy ochotę i przeszliśmy też na pad thaia, więc będziemy się zajadać. I też bardzo spoko ceny, bo za pad thaia, za dwa pad thaie z kurczakiem zapłaciliśmy dwadzieścia siedem dolarów, a za dwa takie soki dziewiętnaście dolarów, więc spoko. Teraz witamy Was tutaj z posiedzenia naszego. Usiedliśmy sobie nad, e, na plaży, tak naprawdę za nami jest plaża i uznaliśmy, że ani razu jeszcze tak naprawdę nie podeszliśmy tutaj na kanale do niczego tak personalnie, nie powiedzieliśmy z naszej perspektywy wielu rzeczy i zaczniemy taką pierwszą pogadankę na temat tego, jakie skutki na nas miała emigracja. Przypominam tylko, że Patryk siedemnaście lat mieszkał w Anglii, potem wyjechaliśmy do Australii, ja wyjechałam do Anglii cztery, około pięć lat temu i też wyjechałam teraz do Australii <laughs> pięć miesięcy temu. Więc zaczniemy od y, pozytywnych skutków oczywiście. Pozytywne skutki to to wszystko, co widzicie na naszym kanale, czyli szczęście, spełnienie marzeń, to, że żyjemy naprawdę super życiem teraz. Mamy takie piękne widoki wokół, jak też widzieliście na początku tego filmu. Co jeszcze pozytywnego?
Dobra praca, ogólnie taka może lepsza stabilność finansowa, bym powiedział, w tym momencie.
Tak, tak.
No.
No dużo, dużo, dużo pozytywnych skutków, więc jesteśmy naprawdę, dla nas ten wyjazd był genialną opcją i nie zmienilibyśmy nic, ale oczywiście są też negatywne skutki. No i tutaj właśnie się zaczyna. Powiedz o jakimś pierwszym negatywnym skutku.
No jedna rzecz, która tak bardzo uderzyła, to właśnie moje ominięcie e, ślubu i kawalerskiego mojego przyjaciela ze studiów z Anglii właśnie. I to był taki pierwszy moment, który tak trochę uderzył, bardziej personalnie bym powiedział. No i trochę nam przykro było na pewno, no nie ma co już się oszukiwać.
Tak, tak, zdecydowanie. Też ominęliśmy komunię córki mojego brata, co też właśnie z tymi, z dziećmi też jest taki problem, że nie widzi się, jak te dzieci dorastają, że nie jesteśmy przy ich dorastaniu. Też tak naprawdę jak my wrócimy do Polski za rok, to jak dzieci były bardzo małe, jak wyjechaliśmy, to <laughs> mogą nas nawet nie pamiętać, więc no to jest zdecydowanie przykre, tak samo zresztą ten kawalerski, po prostu taki ważny moment w czyimś życiu, a nas no niestety nie mogło tam być. Więc tak, to jest jeden z takich skutków. Kolejnym takim skutkiem, który można zdecydowanie podkreślić, jest to, że na początku, jak wyjechaliśmy tutaj, to Po dziewięciu dniach wyjazdu tutaj mieliśmy kryzys, <laughs> bo kryzys polegał na tym, że po prostu była duża niepewność. Niepewność ze wszystkim i taki niepokój po prostu, jaki czuliśmy wewnątrz siebie. Niepokój związany właśnie z tym, że nie wiemy, czy dostaniemy pracę, nie wiemy, czy dostaniemy mieszkanie na wynajem. Po prostu nic nie wiedzieliśmy. Z wizą też niepokój.
Właśnie, wyjechaliśmy też w takiej niestabilnej wizie tak naprawdę, tylko na rocznej, gdzie można pracować sześć miesięcy i to był z jednej strony błąd tak naprawdę, ale finansowo też był to dobry ruch z jednej strony, bo było mniej kosztów na początku, ale na pewno miało to jakiś wpływ negatywny, jak chodzi o właśnie spokój ducha, że tak powiem.
Tak, tak, zdecydowanie. E, więc no, ten, ten, ten niepokój nam się dawał we znaki na początku, tam przez kilka dni. Potem jak już się rzeczy zaczęły układać, to już nie mieliśmy go tak bardzo. Teraz jedyny taki, jaki mamy, to jest związany z tą wizą wciąż. Zwłaszcza, że wynajęliśmy mieszkanie na rok, które się skończy później niż do nasza obecna wiza, <laughs> ale, ale jest okej. <laughs> Um, I tak, kolejny taki, taka rzecz, kolejny jak miała na nas wpływ, to jest uczenie się nowych kultur i zasad. Więc Australia w sumie można sobie pomyśleć, że jest bardzo podobnym krajem do wszystkich innych, jakie byliśmy. Tak naprawdę, wiecie, ludzie nie są tu tak bardzo dziwni, co nie? Jakby tak inni.
No i ludzie bardzo podobni są do Anglików właśnie, kultura jest taka też bardzo trochę powiedziałbym, że właśnie angielska, ale jest dużo takich zasad społecznych, których, o których się tak naprawdę nawet nie myśli nigdy.
Tak.
Jak nawet głupie chodzenie po jednej stronie chodnika. To są takie, takie małe rzeczy, ale jednak się dodają jedna za drugą i no to była taka jedna.
Tak, tak. No, zdecydowanie coś, na co tak, dokładnie tak mówisz, nie myśli się o tym na początku, ale potem jednak wychodzi to w praniu, jak to się mówi.
No.
E, kolejną <laughs> rzeczą, zdecydowanie jedną z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o emigrację, którą każdy powinien rozważyć, decydując się na ten krok, jest to, że jest to bardzo, bardzo kosztowna sprawa. Możemy, jakby gdzieś tam na kanale jest ogólnie filmik, gdzie tam pod, podsumowywaliśmy, ile kosztował nas sam wyjazd tutaj pod względem lotów i chyba tyle kolotów, tak? Czy jeszcze wizy?
Chyba tylko loty, loty i wizy chyba wspomnieliśmy tak naprawdę.
Tak. To teraz możemy Wam ogólnie powiedzieć, że loty, wizy i mieszkanie tutaj na początku, do momentu dostania pracy,
Czyli około dwa miesiące.
tak? To dwa miesiące około było?
Oczywiście, no niecałe dwa miesiące, ale tak no liczmy dwa miesiące. Yy, no to
No kosztowało nas tutaj około czterdzieści tysięcy złotych.
tak.
Oczywiście od razu mówimy, że to każdy może to inaczej zagospodarować. Ktoś mógł, nie wiem, nie jeść na mieście, tak jak my jedliśmy, albo nie, nie wynajmować takich mieszkań, jak my wynajmowaliśmy. Tak naprawdę pewnie da się to taniej zrobić.
Tak.
Po prostu my robiliśmy to po swojemu i tyle. Ktoś może to taniej zrobić, ale wciąż ten koszt będzie duży. To się trzeba z tym liczyć, że ten koszt będzie bardzo duży, więc no jest to ryzykowna decyzja. Trzeba się liczyć z kosztami, z niepokojem, ze wszystkim.
Jest, ale właśnie też trzeba jednak wziąć pod uwagę to, że trzeba też korzystać z tego czasu, dopóki się nie ma pracy, powiedzmy, i traktować trochę takie jak wakacje, żeby trochę skorzystać z tego wolnego czasu, który się ma, zanim się wróci do rutyny codziennej. I wydaje mi się, że bardzo dobrze nam to wyszło, bo dużo zwiedziliśmy, dużo zobaczyliśmy i Bardziej się zapoznaliśmy z tym krajem.
Tak, tak, zdecydowanie nie zamieniłabym tego czasu przed dostaniem pracy na nic, bo naprawdę było super. Bardzo dobrze się bawiliśmy, tak jak powiedziałeś. Dużo zobaczyliśmy i po prostu mieliśmy takie wakacje tak naprawdę.
No.
Jakby po tym, jak w Anglii pracowaliśmy non-stop, wiadomo, też sobie gdzieś wyjeżdżaliśmy i tak dalej, ale naprawdę genialnie było sobie móc pozwolić po prostu na takie miesięczne wakacje.
Dokładnie.
Super.
Następnym problemem był wynajem mieszkania. Było to całkiem ciężkie. Australia w ogóle przechodzi przez kryzys mieszkalny w tym momencie, już od jakiegoś czasu tak naprawdę. I e, tutaj są potrzebne referencje do mieszkań. Też nie wiedzieliśmy, jak wygląda wynajęcie mieszkań, jakie są koszta i e, związane. E, więc to był następny taki punkt, z którym mieliśmy problemy. E, ale na szczęście jakoś nam się udało i po ilu? Po czterech miesiącach? Czy po trzech miesiącach? Po trzech miesiącach mieliśmy mieszkanie wreszcie swoje, które też musieliśmy umeblować, z czym się nie liczyliśmy, bo mieliśmy nadzieję, że coś nam się uda umeblowanego znaleźć.
Po trzech. Ale naprawdę ciężko tutaj było bardzo umeblowane znaleźć, więc nie udało się. E, musieliśmy wszystko kupić, co mm, dodajcie sobie kolejne koszta, już nawet nie będę mówiła jakie. E, a to, ale tak, wynajem mieszkania, brak referencji, brak historii wynajmu, to jest coś, trzeba, czym, z czym trzeba się bardzo liczyć, jeżeli rozważacie jakąkolwiek emigrację, bo ja wyjeżdżając do Anglii miałam dokładnie taki sam problem, nie miałam żadnej historii wynajmu, nie mogłam dostać nawet e, na telefon pożyczki. Zresztą tak jak my mieliśmy tutaj problem.
Z samochodem.
Tak.
Trzeba było kupić samochód za gotówkę, nie było opcji wzięcia pożyczki na samochód. No co oczywiście było dużym uderzeniem finansowym, szczególnie, że auta nie wliczaliśmy w tą kwotę, którą wspominaliśmy wcześniej, tak. Więc no.
Tak, to, to też trzeba się z tym liczyć. Kraj tak naprawdę nie wie, kim ty jesteś, nie masz tutaj żadnej historii, więc nikt ci nie zaufa, nie da ci pożyczki tak o po prostu. Więc to jest zdecydowanie coś, co trzeba rozważyć przed jakimkolwiek pomysłem emigracji. Ale żeby nie było, to wszystko, co powiedzieliśmy teraz, to po prostu bardziej takie nasze personalne, negatywne rzeczy, nie ukrywajmy. Ale pamiętajcie, że mimo wszystko emigracja jest super. Jak dla mnie to jest najlepsza decyzja, najlepsza decyzja zdecydowanie, jaką ja podjęłam w życiu. Zresztą wyjazd tutaj to była nasza najlepsza decyzja i polecamy każdemu.
No i na pewno nie żałujemy. Na sto procent nie żałujemy.
No nie, nie, to na pewno nie żałujemy. E, I zrobilibyśmy to drugi raz tak, o zresztą jesteśmy tutaj dalej, nie uciekamy, więc tak, polecamy każdemu. Nie, ryzykujcie, wychodźcie, wychodźcie z tego, z pudełka, <laughs> o, ze strefy komfortu, <laughs> tak.
Ze strefy komfortu.
I zróbcie wszystko, żeby wasze życie było super i żebyście byli z niego zadowoleni, tak jak my.
No.
<laughs>